Siemano, co chciałem powiedzieć? Chciałem powiedzieć, że wracam sobie do domku po szkółce i nie wiem, czy w ogóle o tym mówiłem, ale wczoraj dokładnie dostałem filmiki z całym procesem robienia bluz. Już są wycięte i tak dalej, więc no jakby prawie już są, jest skończony ten taki szew, shot crew. I myślę, że tak tydzień i, i będzie to skończone, mam nadzieję. Fajnie, jakbym sobie skończył te zdjęcia przerabiać. I jak skończę zdjęć, ze zdjęciami, to muszę wrzucić rolkę, którą zmontowałem dzisiaj rano. I jeszcze wymyślić jakiś fajny pomysł na jeden taki filmik promocyjny. Post dropu. Drop post, tyle. Żeby zobaczyć, jak to wygląda. Bo no ostatnio na czapki zrobiłem fajny pościg. Na, na te koszulka plus spodnie też był, też był fajny drop. No nie chcę też tak robić takiego zwykłego. Coś, żeby było estetycznie przede wszystkim. Dużo mam rzeczy do zrobienia, bo idzie moja dziewczyna na urodziny, więc muszę coś ogarnąć. Znaczy już mam ogarnięte i muszę to skończyć. Plus no muszę się pouczyć. I no treningi, nie? Tre- cały czas trenuję, więc no chcę to wszystko pogodzić, także... Ale generalnie mega mi siedzi. Tutaj możecie... Nagram wam potem deta- detailing. Mega mi siedzi design. Nagram wam e, dokładny, jak to wygląda. E, natomiast tak, z boku, tak jak na spodniach, jest taki design przerwania, e, że są jakby dwa takie paski. E, jest design takiego wyrwania z materiału i tu jest haft, więc mega mi to siedzi. Tak jak mówiłem, no różowy nie jest dla, dla mnie, natomiast i tak mi siedzi dresik. Mm. No i co? Z tyłu nie ma nic. Jest to taki basic, który moim zdaniem będzie mega clean, mega jakościowy dresik, który no ja na pewno w czarnej bluzie będę dużo popylał, bo jest po prostu taka basicowa, ale mega comfy, mega fajnie się w niej czuję, mega wygodnie. Ten design jest mega fajny. No i co? Przebieram się w czarny. E, tutaj jak możecie zauważyć, jest troszkę inaczej, jak tutaj opuszczę. Inaczej jest y, logo, powinno być troszkę tutaj. W produkcji będzie to naprawione, e, nie będzie czegoś takiego. Także na spokojnie sobie ogarniemy to. E, no i to jest sample, dlatego że trzeba po prostu zmieniać rzeczy. Ale kurde, ta bluza jest taka zajebista, no patrzcie na to.
Na boku ze spodni. Spodnie te, te z ostatniego dropu są dokładnie te same, tylko że zmieniony design. E, Jest on troszkę trudniejszy do zrobienia, ponieważ trzeba mm, wiele jakby takiego distressed oraz e, wycięcia w materiale, zaszycia, e, zrobienia haftu, dlatego no one będą troszkę droższe. E, tutaj, jak możecie zauważyć, tutaj trzeba zrobić distressed, czyli ten taki porwanie na bokach rękawów. E, tutaj na kisz... to jest e, no na kieszeni, do, dobrze powiedziałem. Oraz tutaj na e, ściągaczu jest też taki distress. Kurczę, mega się cieszę z tego dropu. Naprawdę, e, no niedługo, za jakiś miesiąc? Mniej niż miesiąc. No za, za kilka tygodni, za trzy tygodnie od tego, jak nagrywam, około będzie drop. I mega się cieszę, mega się jaram, e, ponieważ mega to wychodzi. Mega się cieszę. Wiadomo, tutaj mała rzecz do zmiany. E, tagi są do zmiany na spodniach. E, jak możecie zauważyć, dwie kieszenie są. Ja muszę jedną spruć, jedną wyrzucić, bo uważam, że jedna kieszeń na spodniach jest e, ładniej to wygląda po prostu clean. E, no i na, na dużym zamówieniu będzie jedna kieszeń, także tyle e, z tego vloga. E, na następnym vlogu może mi się uda z sesji zrobić e, coś, pokminić. E, muszę nagrać jeszcze jeden film, który no, e, jakby taki siedzący, bo wytłumaczę wam parę rzeczy, zaproszę was e, do kupienia. Zapraszam was tutaj też e, do kupienia free sample guide'a, jeśli chciałbyś coś z marką odzieżową działać, na pewno ci się to przyda. Na Discorda zapraszam, bo już jest, kurczę, chyba z dwieście pięćdziesiąt członków. Także mega się cieszę, bo ten Discord się w bardzo szybkim tempie rozwija. Do tysiąca członków lecimy y, z pełną parą. E, no i co? Siemano, aktualnie wstałem, jest następny dzień po nagrywaniu ostatniego vloga. No i w sumie nagrywam następny. Mm, Wstałem i plan na ten vlog jest taki, że zrobimy sobie sesję nowego, nowych setów, różowego i czarnego, tego, które jakby ostatnio wam pokazywałem. Idę się w tym momencie umyć i będę nagrywał odcinek um, zero do dziesięciu tysięcy sprzedaży w marce odzieżowej. Um, Jakieś moje przemyślenia, jak co, co pomogło mi dojść do tego. I co, w sumie się ubiorę, umyję, tak jak mówiłem, nagram to, zaliczę sobie siłeczkę dzisiaj, potem muszę zgrać materiał z ostatniego vloga, przesłać. No i co, no i tyle. No dzisiaj chyba jeszcze nie będzie tej sesji, bo muszę sobie ogarnąć, muszę ładnie wyprasować te, te sety, żeby ładnie wyglądały na zdjęciach. To wam polecam też, żeby produkt się ładnie prezentował. Także Idę się wykąpać pierwszy. Dobra, no to generalnie e, z sesji było mało filmów, ale no też chciałem zrobić to w miarę szybko, bo było zimno i mm, będziecie mieć tu takie urywki, jak to ogólnie wyszło, finalne wersje. Ale tutaj e, tu są jakby zdjęcia, które będą do posta. Oczywiście one nie są po kolei, ale one jeszcze nie są pokolorowane, bo no tu jest na przykład tak dalej i tu po prostu będę przerabiał te zdjęcia w Lightroomie. One są już jakby w no tysiąc osiemdziesiąt na tysiąc trzysta pięćdziesiąt, czyli taki res jak Instagram post. No i ja sobie je przerobię ładnie, mm, tak jak chcę i dam wam po prostu zobaczyć, jak to będzie finalnie wyglądało. To nagram tam.
Już nagrywam i tak.
Witam was w dzisiejszym odcinku. Idę na, idziemy robić zdjęcia na zamek. Dlatego jestem taki mroczny.
What the heck?
Idziemy właśnie robić zdjęcia. Nasz model jest już prawie przebra-, nasz model już jest prawie przebrany.
Muhahaha. What?
Idziemy właśnie tam. Możesz pokazać. Pięknie. Potem idziemy na peron i w sumie tyle. Mam do nagrania jakieś filmy jeszcze. No i tyle, tyle.
Wyglądasz jak Kubuś tutaj.
Kurwa, zapomniałem, co on robi.
Dobra, jest jeden dzień do dropu. Ogarnąłem się z rana i co? I muszę tu posprzątać. Idę zaraz na siłkę, ale pierwsze muszę nagrać ten filmik z tego TikToka tam, co mówię. Mm, no, że ogólnie jest shadowban, bo ostatnio to nagrywałem i muszę po prostu inaczej to zrobić. No generalnie mówię o shadowbanie. Nie chcę się nic wybić. No i to nie jest w sumie moja, moja wina poniekąd, bo uważam, że content jest zajebisty i na pewno nie zasługuje na tyle wyświetleń, ile jest, bo po prostu poleca się do tych osób tylko, które obserwują i nigdzie dalej. Moje konto główne przez ostatni rok ma shadowbana. Generalnie wczoraj zrobiłem tego posta i wyszedł bardzo fajnie. Zaraz wam pokażę. Tak wyszedł post z muzyczką, tylko nie wiem, jak uruchomić muzyczkę. Ale no wiadomo, że jeszcze muzyczka. No i tak to wychodzi. I muszę teraz, wstałem rano i zaraz idę do szkoły, mam na dziesiątą, na szczęście. Muszę zmontować, znaczy przerobić następne zdjęcia na kolejny post. Jadę teraz sobie na saunę, miałem jechać na kosza, ale jednak trening nie ma. I... I co? Wrzuciłem posta. Yy, takie, że jakby para była modeli.
Wrzuciłem, wrzuciłem. Zrobiłem od razu post na jutro, y, że drop out now. Y, No i na tym jest coś takiego, że nie zrobiłem nic jakiegoś szalonego. Jestem na rampach, jadę sobie na saunę. Muszę znaleźć jeszcze nutkę do jutrzejszego postu jakiegoś fajnego. I jutro drop, jutro drop dwunasta. A więc mamy stronę. I tu już jest zmienione, ale było dwieście dziewięćdziesiąt same, no i po tak trzech godzinach. Nie wiem, czy nie usunę w ogóle wszystkich tutaj tych, no ale dobra. E, nie wiem, czy nie można jeszcze jakoś wyróżnić tych produktów, bo fajnie by było. Jest, widzicie, tak pomieszane. I widzicie, bluza dwieście dziewięćdziesiąt, przycena z trzystu trzydziestu, spodnie dwieście dziesięć z dwustu trzydziestu. Także no. Także usuń hasło. Pyk, strona otwarta, refresh. Mm, taki mail, click here to buy i tam jest tutaj, widzicie, nasza nowa kolekcja. E, także wysyłamy. Sprawdź i wysyłam. No, oho, linka nie dołączyłem, więc dołączam. Także teraz wysyła tego maila. Troszkę się spóźniłem, bo ta aplikacja do wysyłania maili się zepsuła, ale ją wczoraj naprawiłem, na szczęście się udało. Więc no, piętnaście minut opóźnienia na mailu. Maile powinno się wysyłać tak, nie wiem, z godzinę, pół godziny przed dropem. Więc tutaj zjebałem, ale mam nadzieję, że zaraz się wyślę elegancko. Wszystko będzie dobrze. Następny dzień, drugi luty, czyli moje urodziny i jedziemy gdzieś przejechać do Krakowa, coś porobić. Ale no od dzisiaj zaczynam wrzucać posty i tutaj macie jakby look, jak będzie to wyglądać. No i muszę dodać opis i nutka jest taka. I e, myślę, że fajny pościk, także to jest, będzie pierwszy post, który wrzucam. E, potem będzie rolka. Muszę jeszcze wszystko jakoś zaplanować, żeby wiedzieć od deski do deski, co będzie kiedy. Mm, no, zdjęcia wyszły bardzo fajnie, także dodaję opis i wrzucam. E, siemano, mm, spakowałem paczki. Generalnie fajnie nagrać update, bo już bym chciał jakby wszystko powiedzieć, wszystko wam pokazać i zakończyć tego vloga. Pakowałem paczki i właśnie będę je wysyłał, mamy takie potworzone. Wysyłam paczki. Tam parę jeszcze na promocję. I kurde, zamówiłem sobie tam jakąś paczkę z Jim Beamu i nie miałem czasu jej odebrać. I chyba mi ją odesłali. Zobaczymy zaraz, czy, czy jeszcze jest, jest jeszcze w, w paczkomacie. No i tyle. Jeszcze muszę ponagrywać jakieś TikToki, więc...